Dzień dobry przyjaciele, witajcie w 30. części Ender Lilies i idziemy dalej walczyć z Ulfem. Już parę raz go miałem na widelcu, już nie miał praktycznie żyć. Dobra, pokonamy go prędzej czy później. Nie wiem, skąd ja wiem, że on ubija dwa... Ała, dwa razy będzie bił. Dobra, to cały czas bije dwa razy. O. Trzecia faza już. O fuck. O fuck. Pierdzielę. Atakuj go. Dwa razy. No nie, jeszcze sam na to wbiegłem, nie? Ale dałem ciała. Kurde, tak dobrze żarło. Cholera, no. Patrz. Źle stanąłem po prostu. Kurde. Ale dobra, jesteśmy coraz bliżej. Uff.
Ulf ciulu. Chodź tu. Jezu, jaka pierwsza faza jest prosta, nie? Dobra, druga faza. Bigo, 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 bigo. Dobra, trzecia faza. Jezus. Psz. No patrz. No przecież. O, ależ to jest durne. Kurde, będę się z nim męczył, no. Niby jestem blisko, blisko, ale jednak ciągle daleko. Już druga faza.
Kurde, zapomniałem o tym. Jaki on jest denerwujący. O. Dobra, trzecia. Macie nie iść na wymianę, durniu jeden. Trzy razy? Od kiedy on to trzy razy robi? Nie, przegram, bo już widzę, że się... No właśnie. Ja pierdzielę. Psst. O. To już? Ty, pokonaliśmy go. Uciekaj, bo wybuchnie. Uff. Kurde, trudny boss. Purify. Kurde. Nie wiem, mi się wydaje, że ostatnie życie jakoś za szybko zabraliśmy. O. The defense at the bastion was the longest and the most grueling battle I have ever fought.
Smutne. Ja, dlatego on tam był, bo ona kochała to pole z kwiatami. Pokonaliśmy Ulfa. Co mamy za umiejętność? O. A, czaję. To teraz możemy się wspinać po ścianach. Jej, trofeum Heroic Death. Dobra, jak tego się teraz używa? A on sam się wspina, dobra. Wystarczy gałkę trzymać w odpowiednim, w odpowiednią stronę. O. Ej, fajne to. Player Restoration. Dobra. O, coś jeszcze jest. I White Priestess Bastion Letter. Dobra, to mamy wszystko. Ej, fajne to wspinanie. Ale boss był trudny. Nie wiem, nawet czasami nie trudniejszy od tej. <clears throat> Od tej wiedźmy. Elaine, Elaine, Elin. Dobra, teraz możemy się powracać i po fuck. Sorry. I posprawdzać, co przegapiliśmy. Uff. A, właśnie, chciałem zobaczyć, co on robi. Spirits. Czwarty. Aha, dobra. Z ciekawości sprawdzę, ile to żyć zabiera. No to czy nie będzie godny mojego Umbral Knighta. Ty, nawet sporo. Nawet sporo.
O, tam coś było. Ej, fajne to. Hop, hop, hop. Furious Blight 30. Oj, tu mamy już wszystko zebrane. Dobra. Fajne to wspinanie po ścianach. O, mi pierdzielą. Kuźwa, ile on zebra życie. Nie, wracam się po tego, po Knighta. Bo mi się wydaje, że jest potężniejszy. Może się mylę, może nie. Ile on ma obrażeń, znaczy tych kropeczek, a ile ma Enhance. Ten ma 4. A gdzie jest ten z tymi szponami? A tu też 4. Nie. Biorę Umbral Knighta. Tego stoi dziwnie. Patrzy w lewo. Dobra. To bierzemy to. Może zamiast tego Goroda weźmiemy? A nie, muszę mieć coś, żeby ten spadać w dół i przebijać ten. To weźmiemy zamiast Goroda Silvę. Dobra. Sejwujemy. Gdzie możemy iść? Czego nie zabraliśmy jeszcze? Od cholery rzeczy. A, i to teraz będziemy mogli iść tutaj. Po tej wieży się wspiąć. O, stary, ale mamy to. Dobra, najpierw się powalniemy tam. Fast travelem. Chodź, konik. Wiśtawio. No, bo tu coś jest, tam coś jest. Nie mówcie, że muszę znowu ze wszystkimi tam walczyć. A w dupie to mam. Idę stąd. Bez sensu. Spadaj. Nie, na prawo nie mogę iść. Kurde.
A gdzie było takie coś czerwone, pionowe? Mogłem to przebić tym. A nie, przecież nie mam tą umiejętności. Co ja gadam w ogóle? Dobra, odpoczniemy sobie. I kończymy tą część chyba na dzisiaj. Nie nagrywając, poszwędam się po różnych tych. Po różnych miejscach, gdzie nie byliśmy. Może coś tak ciekawego pozbieram. A jak na razie dziękuję bardzo za oglądanie. Tym razem części 30. Pokonaliśmy kogo? Ulfa. I w 31 idziemy chyba dalej. A mianowicie... Gdzie to było? Tu, o, tu. Tam będziemy mogli się chyba wspiąć po wieży. Dobra. Dziękuję za oglądanie jeszcze raz i na razie.